Co robisz, że kutasy mi z nieba lecieli, gdy oglądam twój program nagrywany full hadejszyn kamerejszyn? Oddaj!
Trzy lata temu zrobiłem program, który okazał się wielkim sukcesem. Wszyscy w Polsce nie wiedzieli jeszcze, że to będzie najpopularniejszy program. Dobry ten program był, że to aż wszystkim kutasy z nieba zaczęły lecieć. Kurczak i żarty zaczęły śmieszyć jak brykiety z panem Kurczakiem i wszystkie gimbusy zaczęły się awanturować o to, żeby były kolejne odcinki.
Aaaa, ten koleś jest zajebisty. No chyba nie myślicie, że to ja jestem Food Emperor. I am a gimbus. I am a... Dziesiątki, nigdy nie będziesz podróżować, chyba że sprzedasz się u jakiegoś możnowładcy na dworze i będzie ci płacić i on będzie...